W dniu 18 lutego o godzinie około 21:30 dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o zdarzeniu drogowym między Piskorzowem a Stachowicami. Na miejsce zadysponował jeden zastęp z PSP Dzierżoniów. Po przyjeździe na miejsce potwierdziło się zgłoszenie. W zdarzeniu brał udział jeden samochód, jedna kierująca. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, odłączeniu akumulatorów w pojeździe oraz udzieleniu KPP osobie poszkodowanej, która została potem przekazana zespołowi ratownictwa medycznego. Na czas działań strażacy kierowali ruchem. Dalsze czynności w tej sprawie prowadzi policja.